Serdecznie polecam e, warsztaty z Dorotką każdej kobiecie, która szuka e, większego kontaktu z sobą, która szuka e, komunikacji ze swoim ciałem, która szuka sposobu na uwalnianie emocji gdzieś pochowanych w naszym ciele. Podczas warsztatów zachodzą niesamowite procesy, w których te emocje, które w nas zalegają, są uwalniane i dzięki temu pojawia się miejsce na te, na te emocje, których większość z nas pragnie, jak radość, poczucie wolności, zadowolenia. Także serdecznie polecam współpracę z Dorotką. Dziękuję.
Zajęcia u Dorotki chciałabym bardzo polecić prosto z serca dla wszystkich kobiet, które czują, że gdzieś po drodze się zgubiły, zatraciły i próbują odnaleźć siebie po prostu prawdziwe, takie jakimi są. Nie są to łatwe procesy, ale Dorotka bardzo pomaga po prostu przejść, bardzo pomaga w tej podróży. Ja uczestniczyłam w sześciu zajęciach. Jestem bardzo wdzięczna Dorotce, bo czuję, że jestem na, już na właściwej drodze do swojego przeznaczenia i do tego, aby odnaleźć. Praktycznie już odnalazłam siebie i dziękuję, Dorotka.
Warsztaty u Dorotki są po prostu magiczne. Dorotka sama jest kobietą po prostu niesamowitą i wnosi bardzo dużo do każdej z nas, uczestniczek warsztatów. Ja sama za siebie mogę powiedzieć, że e, odkryłam części siebie, o których zapomniałam. E, myślałam, że ich nie mam albo po prostu głęboko skrywałam, co mnie mega cieszy i za, przy każdym warsztacie dowiaduję się nowych rzeczy o samej sobie, za co bardzo dziękuję Ci, Dorotka.
Poznałam Dorotę całkiem przypadkiem, ale bardzo się z tego cieszę. Byłam pięć razy na zajęciach prowadzonych przez nią i za każdym razem odkrywam jakąś inną część do zaopiekowania się i uważam, że Dorota jest po prostu niemożliwa i niesamowita i polecam wszystkim spotkanie z taką osobą. Myślę, że jeśli, jeśli, jeśli czujesz, tak jak ja, że masz jakieś części w sobie do zaopiekowania się, to te zajęcia są po prostu jedyne w swoim rodzaju.
Bardzo głębokie uczucia się otworzyły we mnie i bardzo dziękuję, Dorota. I tak, rób tak dalej i nie wyjeżdżaj z Rzeszowa. <laughs>
Cześć, jestem właśnie po pierwszych zajęciach z Dorotką i muszę powiedzieć, że przed zajęciami czułam taki wewnętrzny smutek i taką pustkę. Jestem teraz po zajęciach i promienieję <laughs> szczęściem i mam nadzieję, że tak zostanie. I bardzo polecam zajęcia.